Siemano, z tej strony Olek A K A vuzzey, to jest Call of Duty Black Ops dwa Hijacked. Wybrali tą mapę, więc zostaną zawnowani shotgunem, przynajmniej taka jest nadzieja, takie są plany, a jak wyjdzie w praniu, zobaczymy. Tak więc dawno nie było filmów, to dlatego, że po prostu, jakby to powiedzieć, ja jestem taki shotgun, o. Let's get rape them, okej, ja was zrapię. Prepare your anus, motherfuckers! I ogólnie taki jest zamiar, tak więc nie było filmów, bo ogólnie po pierwsze nie było mnie w domu, a po drugie jest taki zamysł, że po prostu ja gram w to, co mi się podoba. To jest tak jak, słuchajcie, w tym roku zrobiłem z windsurfingiem. Eee, obczaiłem sobie kitesurfing, przesiadłem się po prostu, <laughs> chciałem sobie sprawdzić i okazało się, że kitesurfing jest o wiele lepszy, ale na, przez wiele lat pływałem na windzie. I to jest właśnie porównanie w tym momencie do tego, co robię z F P S-ami. Jeżeli pojawi się coś lepszego, coś, co daje wam, że tak powiem, przyjemność taką prawdziwą, że jest wow, jest zajebiście, tam było fajnie, ale tu jest zajebiście, to wiecie, to no, nie ma co się bawić, tylko trzeba się przesiąść, zaryzykować, sprawdzić co i jak i może się okaże, że jest rzeczywiście fajniej. Tylko czasami trzeba poświęcić na coś nowego więcej czasu i ja właśnie mówię tutaj o, wiecie, o czym mówię. Tak więc już bez flame'u na to. Łops. Dobra. Znowu wróciłem późno do domu. <laughs> To dlatego mam problemy z celnością. O no, dokładnie pojawiłem się. Oj, oj. Liczyłem, że nasz teammate tutaj coś zabije. Dobra. Są spawnowani jak na razie. pięć jeden vuzzey, pięć jeden vuzzey, worth it. O, wbiłem właśnie maksymalną rangę, zaraz będzie prestiż kolejny. A, i, a prestiżu to ja od dawna nie zrobiłem na Black Opsie. A ja lubię wbijać prestiże, bo zawsze na początku prestiżu gram o wiele lepiej niż yy, już pod koniec. Zawsze tak jest, jak w ogóle nie mam broni, jak jestem taki cie-, cienki maksymalnie, to o wiele lepiej mi idzie. Jeżeli ktoś chce flamić na to, że mam laser, to jest shotgun. <laughs> To jest najbardziej O P pump weapon. Więc do O P ścierwa zakładam O P dodatki. Ale sami chcieli tę mapę. Ja powiedziałem im w lobby, if you gonna vote for hijacked, you're gonna be pound with my big dick shotgun. <laughs> Wybrali, to mają. Zaraz nie będę kampił, ale... Ale to było niezłe. Przejdę sobie dołem albo tędy. Mówiłem coś o celności, tak? <laughs> To właśnie o tym mówiłem. Bywa. Ej, czemu nie mam hakera? A wziąłem sobie urządzenie hakerskie. O! To było słabe, bardzo. Szkoda, że nie zbistowałem tej akcji poprzedniej. Wybuchaj.
Hi. Ogólnie to takie pytanie, jak wam wakacje mijają, bo ja właśnie się zczaiłem, że jest półmetek wakacji. Nie, to tak wiem, że nic nie mówię i nagle tak wychodzę z tematem, ale tak szczerze mówiąc, to tak sobie żyję w te wakacje, tak było okej, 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 okej. Żyję sobie, tam coś się dzieje od czasu do czasu. O fuck! Czemu on tam siedzi? Czemu on nie umie grać? No nie wiem. No i ogólnie wygląda to tak, że teraz się szczaiłem, że przeszło... I teraz lecę w dół ze statystykami. Ale mam zajebisty team, jeden siedem. O! Widzę fraga! Zabiję go! Haha! Dostał laga. P D W z tłumikiem, jak można tym grać? Zobaczymy. Ale ma kamo, kupił kamo. Znaczy, sorry, skina. Dla mnie to są skiny. E, całkiem dobre. Tylko trzeba dużo się wysrać, że tak powiem, z ammo. Zanim się zabije. Może być. Tu ktoś jest? Był. O. Lightning strike. Pyk, pyk, pyk. Hyperpumpa wyciągam. A mówiłem, prepare your anus. Mówiłem, mówiłem. I teraz pyk, pyk. Haha, widzicie, to jest timing, to jest timing, to jest timing, to jest doświadczenie. M- mówią, że to he heaty. A to tak naprawdę Panic Knife był. They see me rolling. They hating. I'm right and dirty. Ej, ja to jestem jednak trochę O P. Nie graj w Black Opsa długo. Wejdź i rób dwadzieścia pięć pięć. Wow, quadra kill! Go for penta, go for penta! Penta kill! Nice! Tam jest jeszcze kill jeden dla mnie. Zasejwowany.
Nice. Czy będzie? Jest thirty plus. Nice. Nice. vuzzey carry, vuzzey carry, games, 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 games. O, zabili mi fraga. A to dlatego, że koleś biegał z tym P D W. Jakbym nie podniósł tego P W, P D, P W D, to bym tak nie rozjebał. No i teraz się znowu spełnią tam. Nice, nice, O P. I'm up all night to get O P. Teraz wolę wrzucić coś krótszego, a częściej, żeby nie było flame'u. Double kill for the end, for the win, G G W P. O, ktoś wyczuł G G W P. <laughs> To kurde, takie no liferskie. Ale patrzcie, było bez przycelowania, jak takie największe nuby. O! Nie, było przycelowanie, dobra. A liczyłem, że jest bez przycelowania i chciałem być nubem. Ale trudno, nie wyszło być nubem. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. trzydzieści trzy do pięciu, no gameplay fajny, powiem wam. Tak na spontana, tak wstałem, znaczy wstałem, <laughs> przyjechałem do domu, zagrałem sobie i jest całkiem fajnie. Tak więc kurtuazja, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej filmów, to wiadomo co robić. No i na pewno będzie ich więcej, bo jeszcze jest trochę czasu w wakacje. Rozegram to trochę lepiej czasowo i na pewno postaram się, żeby wam coś więcej wrzucić. I ogólnie to teraz będę w klasie maturalnej, więc będę miał przepierdolone. <laughs> Ale i tak będę na live przed kompem, więc będą filmy. See ya.